Ostatnio umieściłem na kanale ankietę z pytaniem, czy nauka pozwala przewidzieć przyszłość. Muszę przyznać, że wyniki mnie zaskoczyły. Aż 70% respondentów uznało, że jest to możliwe. Sprawdźmy, jaka jest rzeczywista odpowiedź na to pytanie i czy można jej w ogóle udzielić. Zapraszam do oglądania. Pierwszym, znanym już w starożytności sposobem na przewidzenie przyszłości było korzystanie z nadprzyrodzonych źródeł informacji. Skuteczność takiej metody była, powiedzmy, że dyskusyjna. Sytuacja zmieniła się, przynajmniej w Europie, w połowie XVI wieku. Przyjrzyjmy się postaci Girolamo Cardano. Jak przystało na człowieka renesansu, zajmował się różnymi dziedzinami nauki. Nas interesują trzy z nich. Był matematykiem, astrologiem i hazardzistą. Utrzymywał się ze stawiania horoskopów i z gry w kości. Generalnie żył z przewidywania przyszłości. Jako doświadczony gracz doszedł do wniosku, że nie da się przewidzieć wyniku pojedynczego rzutu kością. Jednak w szerszej perspektywie, badając większą liczbę rzutów, można było wychwycić pewne prawidłowości. Nie trzeba być wytrawnym matematykiem, żeby zauważyć, że rzucając dwiema kośćmi, statystycznie największa szansa na sumę ich oczek to 7. Cardano znał te reguły, ale zamiast się do nich stosować, grał tak, jak podpowiadał mu instynkt hazardzisty. Zamiast liczyć, wdawał się w bójki i awantury. Przegrał cały majątek, który odziedziczył po ojcu. Ścigała go inkwizycja za postawienie horoskopu Jezusa, a życie zakończył tragicznie. Przewidział datę własnej śmierci, a kiedy nadszedł wyczekiwany dzień, sam wypełnił swoją przepowiednię. Przewidywanie przyszłości raczej nie wyszło mu na dobre. Narzędziem, z którego korzystał Cardano, była matematyka. Ta wydaje się pomocna w przewidywaniu przyszłości, ale daje też pewne znaki, że umiejętność ta podlega pewnym ograniczeniom. Zadajmy sobie pytanie, czy można podać największą możliwą liczbę naturalną? No nie bardzo. A czy wiemy, ile liczb jest między 1 a 2? No też nie. Jeżeli przyszłością jakiegoś układu ma być podanie największej liczby, okazuje się, że nieskończoność oznacza niemożliwość. Cardano jeszcze za życia zdążył wydać pracę, której tytuł można tłumaczyć jako książka o grach losowych. Zmarł w 1576, ale została wydana dopiero w 1663. W XVII wieku tematem obliczania przyszłości na poważnie zajął się Francuz Blaise Pascal, który konsultował swoje obliczenia z matematykiem Pierre'em de Fermat. Przedmiotem badań była nie tylko szansa na wyrzucenie konkretnej sumy oczek, ale także prawdopodobieństwo wyrzucenia szóstki w danej ilości prób. Skuteczność ich metod przewidywania przyszłości została podniesiona do nieznanego dotychczas poziomu. Pojawiły się głosy, że uzyskali nadludzkie zdolności, których źródłem tylko pozornie była matematyka, a tak naprawdę jakaś boska, albo co gorzej diabelska moc. Gra w kości została we Francji zakazana.
Przenieśmy się na drugą stronę kanału La Manche, gdzie powstały odmienne metody przewidywania przyszłości. Druga zasada dynamiki mówi, że ruch ciała wynika z jego masy i z przyłożonej do niego siły, a Newton wynalazł aparat matematyczny pozwalający obliczyć skutek tych zależności. Jednym z powiedzmy przyjaciół Newtona był Edmund Halley. Ten słynny astronom uznał, że pewna kometa to ten sam obiekt, który od setek lat okrąża Słońce, następnie leci gdzieś na rubieżu Układu Słonecznego i wraca w mniej więcej równym cyklu. Za życia Halleya kometa odwiedziła naszą okolicę w 1682 roku. Następną przewidywano na lata 50. XVIII wieku. Niestety Halley zmarł w 1742, kilkanaście lat przed zakładanym powrotem komety. W 1757 matematyk Alexis Clairaut wraz ze swoimi pomocnikami Josephem Lalandem i Nicole Lepaute postanowili obliczyć, kiedy kometa wróci w okolice Słońca. Po trwających 6 miesięcy obliczeniach jej orbity ogłosili wynik. Kometa miała znaleźć się w peryhelium w połowie kwietnia 1759 roku. Wielu nie wierzyło w sukces matematyków, czy tak naprawdę Newtona. Sprawa wyjaśniła się w Boże Narodzenie 1758 roku, kiedy na niebie zauważono kometę. W peryhelium znalazła się 13 marca 1759 roku, czyli w granicy błędu. Ten wynikał z niewiedzy o istnieniu dwóch planet, Urana i Neptuna. Obliczenia kolejnych powrotów były już znacznie dokładniejsze. Halley i Newton triumfowali. Oczywiście gdyby żyli. Powstała i potwierdziła się pierwsza teoria wszystkiego, zgodnie z którą cały wszechświat był deterministyczny. Znając stan początkowy jakiegoś układu, czy nawet całego wszechświata, jego przyszłość była możliwa do obliczenia. Jeżeli jakieś zjawisko było uznane za losowe, to tylko dlatego, że nie posiadano wszystkich niezbędnych informacji. Newton korespondował z Samuelem Pepysem, urzędnikiem państwowym, ciekawą postacią. Poprosił Newtona o rozwiązanie pewnego problemu związanego z wyrzucaniem szóstek na kościach. Ten obliczał szanse korzystając z rachunku prawdopodobieństwa, nie różniczkowego. Własne metody uważał za mniej skuteczne, czy raczej niepraktyczne. Czyżby sam twórca nie wierzył w skuteczność swojej metody? Autorytet Newtona pozostawał niezachwiany przez kolejne 200 lat. Skoro teoria pozwalała opisać prawa natury, a na ich podstawie przewidzieć zachowanie obiektów, to uznano, że nie tylko można poznać przyszłość, ale wszystko było narzucone z góry. Według fizyki Newtona aktualny stan wszechświata był skutkiem przeszłości i przyczyną przyszłości. Podsumowaniem poglądów na deterministyczną naturę wszechświata zajął się Pierre Simon de Laplace. Wprowadził koncepcję wszechwiedzącego bytu, demona Laplace'a, który dziś pewnie zostałby nazwany raczej superkomputerem Laplace'a. Posiadał pełną wiedzę na temat każdej cząstki we wszechświecie, w każdym miejscu i czasie. Mając te dane, znając przeszłość i teraźniejszość, był w stanie wyliczyć przyszłość wszechświata jako całości, jak i każdego indywidualnego układu.
Wyobraźmy sobie, że mamy taki superkomputer. Dzięki jego obliczeniom jesteśmy w stanie przewidzieć każdą konsekwencję wpływu własnych działań na przyszłość. Czyli możemy wpływać na przyszłość wskazaną uprzednio przez komputer. Jego wizja stała się błędna w momencie, kiedy postanowiliśmy działać. Zróbmy jeszcze inaczej. Zniszczmy komputer. Czy potrafił to przewidzieć? Czy będzie potrafił wskazać, co stanie się po jego zniszczeniu? Przenieśmy się jeszcze raz w przyszłość, czy raczej przeszłość z naszej perspektywy. W 1889 król Szwecji i Norwegii Oskar II ogłosił konkurs z okazji swoich 60. urodzin. Nagrodę miał otrzymać ten, kto dowiedzie stabilności lub niestabilności Układu Słonecznego. Czy planety będą krążyć wiecznie, czy może spadną na Słońce, albo zostaną wyrzucone w kosmos. Zadaniem było wyjaśnienie problemu trzech ciał. Jednym z uczestników był Henri Poincaré. Jako typowy przedstawiciel fizyki z końca XIX wieku, kształcony w duchu mechaniki newtonowskiej, chciał obliczyć stan początkowy Układu Słonecznego. Zaczął jednak od czegoś łatwiejszego – układu Słońce, Ziemia, Pyłek. Zastanówmy się, jak orbity liczył Newton. Znał wszystkie potrzebne dane, czyli pęd, masę i współrzędne obiektów. Trajektorię orbit wyliczył nie dla rzeczywistych ciał, ale dla hipotetycznych punktów, w których skupiona była cała ich masa. Już w tym momencie powstawał pewien problem. Takie punkty miały raczej niewielkie szanse na kolizję z innymi obiektami. W rzeczywistości ciała niebieskie mają pewien niezerowy rozmiar i ich drogi mogą się przeciąć. Kosmiczna kraksa może wpłynąć na stan układu. Prowadząc obliczenia dla punktów, można by obliczyć każdy moment tego układu, w tym punkt początkowy. Newton był w stanie podać rozwiązanie równań dla układu dwóch ciał, np. Ziemia-Słońce lub Ziemia-Księżyc. Dwa ciała będą poruszać się po eliptycznych orbitach, których ogniska będą znajdowały się w ich wspólnym środku masy. Wydaje się, że dołożenie trzeciego obiektu nie powinno znacząco utrudnić rozwiązania równania. Jednak Newton nie dał rady. W obliczeniach dla każdego ciała mamy trzy liczby opisujące ich położenie w każdym z wymiarów, a także prędkość w każdym z nich. Łącznie 6 zmiennych. Dla trzech ciał jest ich już 18. Newton uznał, że rozwiązanie problemu trzech ciał jest niemożliwe. Jak zapewne przypuszczacie, Poincaré także nie rozwiązał tego problemu. W obliczeniach stosował pewne zaokrąglenia, ale te potrafiły wpływać na zmianę orbit w sposób kompletnie nieprzewidywalny. Jednak stosowane przez niego pomysły były na tyle nowoczesne, że otrzymał królewską nagrodę. Co ciekawe, dziś problem n ciał jest już przy pewnych założeniach rozwiązywalny. Teraz rozważmy jego bardziej skomplikowaną wersję. Wyobraźmy sobie jakiś zbiornik wypełniony gazem. Zakładając, że każda cząsteczka jest kulką, ich układ możemy rozważać jako trudniejszy układ słoneczny. Niestety, nie tylko dokonanie obliczeń dla milionów kulek, ale nawet samo ustalenie ich aktualnego położenia czy prędkości jest co najmniej trudne. Dlatego metody statystyczne są skuteczniejsze, a przynajmniej stosowalne w praktyce.
Skomplikujmy układ jeszcze bardziej. Rozważmy cząsteczki w gazu w jakiejś mgławicy rozciągniętej na długości kilku lat świetlnych. Teoretycznie można obliczyć zachowanie każdej kulki oddzielnie, w praktyce wydaje się to niemożliwe. A jednak Słońce, Ziemia, my sami powstaliśmy z jakichś obłoków gwiezdnego pyłu, pozostałości po kosmicznym kataklizmie. Jak wspomniałem, Poincaré, stosując niewielkie zaokrąglenia, zauważył, że ma to olbrzymi wpływ na trajektorię orbity. Nie wiedział, że położył kamień węgielny pod koncept zwany teorią chaosu i efektem motyla. W 1963 Edward Lorenz z MIT prowadził badania nad kolejną po hazardzie i astronomii dziedziną, która tak naprawdę jest inną nazwą dla prób przewidywania przyszłości, mianowicie meteorologią. Wprowadzał pewne dane do programu komputerowego, który po pewnym czasie podawał wyniki. Pewnego razu zrobił następującą rzecz. Zatrzymał symulację, zapisał wyniki, a następnie pozwolił komputerowi działać dalej. Następnie wprowadził te spisane podczas przerwy dane jako start innej symulacji, licząc, że otrzyma to samo co poprzednio, tylko szybciej. Pozostawił komputer i poszedł na przerwę. Po pewnym czasie chciał odczytać wyniki i ze zdziwieniem odkrył, że nie pokrywają się z tymi, których oczekiwał. Wprowadzając do komputera identyczne dane, oczekiwał identycznych wyników. Gdzie leżał problem? Tam, gdzie u Poincarego, w zaokrągleniach. Program przyjmował i podawał dane w liczbach do trzeciego miejsca po przecinku, jednak do swoich obliczeń korzystał aż z 6. Powstało pytanie, do którego momentu można dodawać liczby po przecinku? Problem nazywany początkowo mewą został zmieniony w motyla, terminem zapożyczonym z opowiadania Sound of Thunder Raya Bradbury'ego, a Lorenz spopularyzował go w swoim artykule Czy machnięcie skrzydeł motyla w Brazylii może wywołać tornado w Teksasie? Teoria chaosu jest w pełni deterministyczna. Teoretycznie można obliczyć przyszłość danego układu, jednak jest kilka problemów. Po pierwsze, niewielka zmiana danych mogła mieć olbrzymi wpływ na dany układ. Po drugie, zwiększenie dokładności obliczeń samo w sobie mogło być taką zmianą. Możemy tylko rozważać, gdzie leży maksymalna granica dokładności, po osiągnięciu której wyniki przestaną się zmieniać. Zakładamy, że jednostki Plancka są granicą fizyki. Za nimi nie ma nic. Długość Plancka wydaje się najmniejszą odległością, ale to nieco ponad 30 miejsc po przecinku, ustalając położenie w metrach. Czas Plancka podobnie. Jednak matematyka bez problemu pozwala zwiększać dokładność. Nie ma przecież najmniejszej czy największej liczby. Korzystając z teorii chaosu, trajektoria planety czy wynik rzutu kością na pierwszy rzut oka będą wydawały się całkowicie losowe. Wiemy, że mają na niego wpływ pewne dane, jednak nie możemy ich w pełni ustalić. Spróbujmy inaczej. Ustalmy położenie i trajektorię najmniejszych możliwych obiektów. Na potrzeby filmu uznajmy, że budulcami materii są elektrony, protony i neutrony. Kwarki zostawmy w spokoju. Ich wprowadzenie nic nie zmienia dla naszych rozważań.
Elektrony stanowią obowiązkowy składnik każdej bardziej skomplikowanej substancji. Pomyślmy, czy można obliczyć trajektorię elektronów w atomie, albo chociaż jednego wolnego elektronu? No niestety nie. Newton do obliczenia trajektorii elektronu będzie potrzebował trzech danych o jego położeniu i trzech danych o jego ruchu w każdym z kierunków. Niestety przyszedł Heisenberg
Say my name.
ze swoją zasadą nieoznaczoności i powiedział, że można znać albo dane o jego położeniu, albo o pędzie. Możemy też lawirować między pełną informacją o pędzie i położeniu. Im więcej wiemy o jednym, tym mniej o drugim. Zgodnie z obecną wiedzą elektron rozpatruje się jako punkt. Jeżeli ustalimy położenie elektronu z dokładnością do mniej więcej rozmiaru protonu i spróbujemy ustalić jego prędkość, błąd może wynosić nawet 1000 km na sekundę. Spójrzmy na słynny eksperyment ze szczelinami. Elektron w eksperymencie z dwiema szczelinami sam wybierze jedną z nich, nie wiemy którą. Zanim dokonamy jego pomiaru, znajduje się w superpozycji. Samo przejście elektronu przez szczelinę już jest pomiarem. Początkowo dość dobrze znaliśmy jego pęd. W pewnym momencie znalazł się dokładnie w szczelinie, czyli dość małej przestrzeni. W ten sposób zwiększyliśmy wiedzę na temat jego położenia, ale straciliśmy na temat pędu. Nie wiemy, gdzie dalej poleci elektron. Możemy tylko dokonać pomiaru, czyli spojrzeć, gdzie zostawił ślad na ekranie już po wszystkim. Kolejny elektron w takich samych warunkach poleci inaczej. Znamy tylko zakres i prawdopodobieństwo danego wyniku. Lokalizacja elektronu jako cząstki to tak naprawdę rozwiązanie czy kolaps funkcji falowej, która mówi, jakie mamy szanse znaleźć go w danym miejscu. Wielokrotne przeprowadzenie eksperymentu ze szczelinami i elektronem w takich samych wydawałoby się warunkach da różne wyniki. Elektrony będą tworzyć wzór interferencyjny na ekranie, typowy dla fali. Mechanika Newtona, skuteczna dla planety czy nawet piłki, nie pozwala opisywać ruchu elektronów czy innych podobnych cząstek. Na chwilę obecną brak jest w 100% pewnych podstaw do wyjaśnienia, jakie mechanizmy tym sterują. Interpretacji mechaniki kwantowej jest kilka. Różnie podchodzą do kwestii determinizmu. Jednak niezależnie od tego, którą uważamy za najlepszą, nie można przewidzieć pewnych zjawisk, jak położenie elektronu czy rozpad jądrowy. Chyba najsłynniejszą jest tak zwana kopenhaska, której przedstawicielami są takie sławy jak Niels Bohr czy Werner Heisenberg. Ważnymi jej elementami są obserwator i sam akt obserwacji, który jest przejawem świata kwantów w świecie klasycznym. Inną, dość interesującą interpretacją jest teoria wielu światów zaproponowana przez Hugh Everetta. W niej każdy pomiar to tak naprawdę rozdzielenie się rzeczywistości. Pomiar pozycji elektronu nie jest kolapsem funkcji, a raczej wskazaniem, w których z wszechświatów się znaleźliśmy. Inne prawdopodobieństwa to inne wszechświaty, w których elektron trafił w inne miejsce. Żyją tam istoty podobne do nas, jednak nie ma pomysłu, jak się z nimi skontaktować. Może nawet to nie jakieś rozdzielone wszechświaty, ale jeden superwszechświat, który cały znajduje się w jakiejś kwantowej superpozycji.
Istnieje też coś takiego jak dekoherencja środowiskowa, zgodnie z którą układy kwantowe są związane z innymi. Gdyby układ był doskonale izolowany, nie byłoby niepewności wyników. Wiele możliwości wynika ze splątania cząstek badanego układu z innymi. Im więcej takich kombinacji, tym więcej możliwych wyników. Ciekawą z perspektywy odcinka jest teoria fali pilotującej Davida Bohma. Według niej cząstki mają zawsze jakąś konkretną pozycję, ale nie możemy jej poznać. Pomiar ją po prostu zmienia. W dotychczasowych rozważaniach problemem był brak wystarczająco dokładnych danych. W świecie kwantów wydaje się, że sama ich natura nie pozwala przewidzieć przyszłości. W praktyce okazuje się, że metody Cardano dotyczące rzutów kością mają podobną skuteczność jak szukanie elektronów wokół jądra za pomocą równania Schrödingera. Oko, mikroskop czy ekran światłoczuły także podlegają tym samym zasadom co elektron. Próbujemy zmierzyć cząstkę podlegającą efektom kwantowym, używając detektora, który sam im podlega. Może nie możemy zmierzyć elektronu, bo nie mamy czym. Dla obiektów makroskopowych efekty kwantowe nie są takie oczywiste ani łatwo zauważalne, ale też podlegają funkcji falowej. W praktyce rozmycie kwantowe znika w układach wieloatomowych i możemy śmiało korzystać z fizyki newtonowskiej. Z drugiej strony nie można też wykluczyć, że losowość mechaniki kwantowej wynika po prostu z braku naszej wiedzy lub odpowiedniej technologii. Może kiedyś odkryjemy jakieś nieznane prawa natury, które pozwolą na przewidywanie rozpadów jądrowych czy śledzenie pojedynczego elektronu. Człowiek jest makroskopowym układem atomów. Tak samo zbudowane są nasze neurony. Gdybyśmy potrafili zmierzyć elektrony, to czy moglibyśmy przewidywać ludzkie myśli lub czyny? Czy moglibyśmy czytać w cudzej świadomości? Skoro nie potrafimy przewidzieć, gdzie znajdzie się elektron lub foton, to problemem jest nie tylko ustalenie jego przeszłości, ale nawet teraźniejszości. Na co dzień uważamy, że wszystko, co widzimy i dzieje się wokół nas, to teraźniejszość. Niestety ograniczenie prędkości światła dotyczy też przesyłu informacji. Kiedy patrzymy w lustro, widzimy siebie sprzed chwili. Światło musi odbić się od naszej twarzy, pokonać powiedzmy metr do lustra, odbić się od niego i trafić do naszych oczu, a to trwa jakąś milionową część sekundy. Następnie informacja z oka musi poprzez nerwy trafić do naszego mózgu, gdzie dopiero zostanie zinterpretowana jako obraz. Nie widzimy teraźniejszości, ale jakąś niezbyt odległą, ale jednak przeszłość. Utrudnijmy sprawę jeszcze bardziej i uwzględnijmy w naszych rozmyślaniach teorię względności. W skrócie, bo to nie jest temat tego odcinka. Wpływ pola grawitacyjnego oraz prędkość ma wpływ na czas lokalny. Jeżeli jesteśmy blisko czarnej dziury lub poruszamy się z prędkością bliską światłu, nasz czas biegnie inaczej niż dla osób przebywających na przykład na Ziemi. Ale w lokalnych, ziemskich warunkach takie różnice są niewielkie, ale też w jakiś sposób mierzalne. Czas dla naszych stóp biegnie inaczej niż dla głowy. Jeżeli machamy jedną ręką, to jej czas lokalny biegnie inaczej niż dla drugiej nieruchomej.
Czy czas lokalny może być różny dla każdego kwantu przestrzeni, czyli sześcianu o krawędziach równych długości Plancka? Jeżeli tak, to ustalanie przyszłości może wydawać się dodatkowo utrudnione. Nie chciałbym przesądzać, czy przewidzenie przyszłości jest niemożliwe, ale z pewnością ociera się o niemożliwość. Mamy też pewne problemy z ustaleniem, kiedy jest teraz. A co z przyszłością? Tu wydaje się, że nie ma żadnych problemów. Wstecz wszystko możemy sobie policzyć. Technicznie trudne, ale wydaje się jak najbardziej możliwe. Wyobraźmy sobie informację o przeszłości. Książkę. Na przykład Encyklopedię Galaktyczną, znaną z cyklu Fundacja. Jeżeli wrzucimy ją do niszczarki, to można by ją otworzyć nawet ręcznie. Gdybyśmy wrzucili ją do ogniska, to może nie jest to już takie proste, ale kupka popiołu to dalej te same atomy. Doszło trochę nowych z powietrza, ale odtwarzając drogę każdej cząstki wstecz, można by od nowa złożyć książkę. Problem jest tylko natury technicznej. Może ktoś powie, że zasady termodynamiki nie pozwalają na coś takiego, a entropia w miarę nieuporządkowania zawsze rośnie. Okej, zgadzam się, ale tu mówimy o sytuacji, kiedy do układu możemy wprowadzić energię z zewnątrz. Mamy supermaszynę na prąd, która zmieni popiół w książkę. To teraz zróbmy tak. Weźmy encyklopedię i wrzućmy ją do czarnej dziury. Załóżmy nawet dla ułatwienia, że przez miliardy lat ta utraci masę poprzez promieniowanie Hawkinga i wyparuje. Odtwórzmy książkę z tego. Eksperymentalnie sprawdzić póki co się tego nie da. Niemniej wydaje się, że informacja, która wpadła do czarnej dziury, przepadła bezpowrotnie. Niels Bohr powiedział kiedyś, że przewidywanie to trudna dziedzina, tym bardziej jeżeli dotyczy przyszłości. Nie sposób się z nim nie zgodzić. Na początku filmu padło pytanie o możliwość przewidzenia przyszłości, ale zamiast udzielić konkretnej odpowiedzi, zrodził kolejne pytania. Czy wolna wola istnieje? Czy nasz los jest z góry przesądzony i podążamy wyznaczoną ścieżką? A może mamy wybór i nic nie jest narzucone z góry? A może wszystkim rządzi losowość i wolna wola jest jednak złudzeniem, a sama przyszłość nie jest z góry zdeterminowana, ale nie możemy jej poznać? Czy możemy prześledzić los wszechświata od jego początku do końca? A co było przed nim i co będzie po nim? Jak to ustalić? Trudno jednoznacznie określić, co ma rzeczywisty wpływ na nasze życie. Mechanika kwantowa czy teoria chaosu? Może jedno i drugie jest tym samym? A może istnieje jakieś inne, nieznane prawo natury? Zapraszam do wydaje się ciekawej dyskusji w komentarzach. Do następnego filmu. Pozdrawiam.